W historycznym gmachu Akademii Lubrańskiego na Ostrowie Tumskim w Poznaniu znajduje się Muzeum Archidiecezjalne oraz Galeria Sztuki Współczesnej. Obecnie, aż do listopada 2021 roku, realizowany jest tutaj niezwykle ciekawy projekt wystawienniczy Wokół Sacrum, który obejmuje prezentację sztuki dawnej oraz sztuki współczesnej. W przestrzeniach Muzeum Archidiecezjalnego, obok bogatych zbiorów kolekcji stałej, zaaranżowana została wystawa malarstwa i rzeźby z XIV do XVI wieku, pochodzących ze zbiorów Muzeum Archidiecezjalnego we Wrocławiu. Wybrane na tę okoliczność eksponaty, 20 obiektów, zachwycą wszystkich miłośników i znawców sztuki spektakularnym pięknem i kunsztem wykonania. Na szczególną uwagę zasługują najstarszy na ekspozycji XIV-wieczny krucyfiks z Pasiecznika, monumentalna Pieta, najpiękniejsza spośród wszystkich drewnianych rzeźb tego typu. Wyjątkowy czerwony obraz z ukrzyżowanym Chrystusem. Wszystkie te niezwykłe dzieła sztuki śląskiej możemy zobaczyć po raz pierwszy w Poznaniu. Do oglądania prezentowanych dzieł zapraszamy Państwa od maja do końca listopada 2021 roku.